Hej! Cześć ludzie! Jestem Baya i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem z...
Martyna, cześć.
I...
Alą, cześć.
Będziemy dzisiaj robić 7 Second Challenge. Dla każdej osoby mamy po 4 pytania od jednej osoby. No. Osoba, która nie zrobi zadania, będzie musiała zjeść pyszną cytrynkę, która kwasi mordę. No to zaczynamy.
Kto zaczyna? Ja?
Kto? No dla mnie.
Dobra. Wymień 6 postaci Disneya.
Kaczor Donald, Myszka Miki, Bella, Stitch, Lilo.
7. Nie zaliczamy. Dobra.
Nie, zjedz sobie.
Całą. Pyszna była. Pychota.
Cieszę się, że ci smakowała. Dobra, Ala. Wymień 4 piosenki Justina Biebera. Start.
Baby, sorry, what do you mean?
Stop, nie udało ci się.
Ale co jeszcze było? Jaka piosenka jeszcze?
To jest na przykład Sorry, What Do You Mean?
No, napisałam i baby jeszcze powiedziałam.
Baby. Później tam jest, nie wiem co.
No właśnie!
Teraz ty dajesz.
Teraz ty, Ala.
Wymień 5 seriali.
The Walking Dead, Pamiętniki Wampirów, Pretty Little Liars, M jak miłość i Na dobre i na złe.
Dobrze, mogłeś.
Dobra, udało ci się.
Jej!
Teraz Martynie, tak?
Dobra.
No, ja się boję.
Mhm.
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie najpierw robię.
Dobra.
Wymień 5 sklepów spożywczych, bo ja łatwe robiłam.
3, 2, 1.
Mila, Biedronka, Kaufland, Carrefour, Piotr i Paweł. 5 miał być.
Tak,
No, to teraz.
Dobra, zaliczone.
ja łatwe robiłam.
Pierwsze zadanie będzie dla Ali.
Już się boję.
Wyjdź na balkon i krzycz w kółko. Jagoda jest wspaniała przez 7 sekund.
Jagoda jest wspaniała, Jagoda jest wspaniała, Jagoda jest wspaniała, Jagoda jest wspaniała, Jagoda jest wspaniała.
Martyna, 7 sekund opowiedz śmieszną historię. Start.
O Boże, był sobie pewien wieloryb, który się utopił i nie wiem.
Nie wiem.
Niezaliczone! Jej!
Sobie ja jedz.
Co ma być tyle?
W sumie.
Spadaj.
Dobra, to teraz.
Teraz Martyna dla mnie znowu.
Ja. Ja dla was, no ogólnie. Ogólnie, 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 ogólnie. Ogólnie. Uwaga. Jagoda. Proszę bardzo. I zrób sobie koko. 3, 4, 5.
Proszę, kok!
Piękny!
Mój ulubiony.
Do końca odcinka niech ma.
No. Będę miała do końca odcinka.
Ala.
No.
Pobiegnij do łazienki i spuść wodę.
Jest! Udało się!
Dałam radę. Otwórz okno. No to balkon, bo tu nie masz.
No, balkon.
I wykrzycz kocham placki.
O Jezu. Kocham placki!
Dobra, teraz do Martyny.
Dobra, ja się boję już, ja się przygotuję lepiej.
Pójdź do pokoju Maliny i weź jej jakiś rysunek.
Mam, a gdzie mam przynieść?
5, 6.
Mam jej przynieść? Masz.
Pokaż, pokaż po prostu.
Masz, proszę.
Teraz ja daję Martynie i Ali.
Boję się.
Ala. Wymień bajki Disneya moich ulubionych twórców.
Kraina lodu, wielka szóstka, zwierzogród zaplątani.
I jeszcze jedno.
Jeszcze?
A to cztery miało być.
Raz demolka.
Dobrze!
Cztery miało być.
Nie, powiedziałam tylko, że wymień.
Aha.
Wymień 5 zawodów, które chcę wykonywać w przyszłości. Start.
Piosenkarka, artystka. Nie wiem, co ty chcesz.
Mhm. Dalej.
Nie wiem, co ty chcesz. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Malarka, fotografka, aktorka, piosenkarka, pisarka.
Teraz kto?
Teraz Martyna dla mnie. Dobra, już.
A boż. Zrób sobie zdjęcie z poduszką Banshee. 3, 4, 5, 6, 7.
Czyli zrobione.
Ala, powiedz swoje nazwisko od tyłu.
Nazwisko?
No.
Raz, dwa, trzy,
K, E, Kaczmarek.
6.
Stop!
Nie umiem, nie.
Proszę bardzo, proszę bardzo, pierwsza cytrynka.
Znowu małą wezmę.
To bzdura.
Teraz mi nie smakuje.
Dobra, teraz to będzie dla mnie. Nieco szybciej.
2,000 years later.
Już jadłam już.
Zjadłaś?
Dobra, teraz ty.
Opisz twoją klasę 5 słowami.
Dziwna, fajna, śmieszna, niegrzeczna i miła.
7. Zaliczamy?
Ile jadłam?
Jedną chyba jadła.
Nie mów jej.
Nie zaliczam.
No spadaj! To co, że te przymiotniki się nie zgadzały?
No to trzeba...
Baby! No to jest straszne.
Przynieś coś żółtego.
To jest żółte. Krzyknij przez okno, tak mamo, kupię cytryny.
Tak, mamo! Kupię cytryny!
Dobra, mów.
Ala?
No.
Zatańcz breakdance.
Ja mam udawaj quick, ale do Jagody.
No to Jagoda.
No to mów. Udawać quick
Tak.
Raz.
Cześć ludzie, jestem Julka i witam was w kolejnym odcinku Bułki! Zbychu, wchodzisz. Zbychu, chodź, chodź.
No dobra już.
No dobrze było.
Pozdrawiam Julkę!
Zaliczamy.
Pozdrawiamy!
No już pewnie nie ogląda, no.
No i co tam?
Ale jakby co. Masz wziąć książkę Jagody, ale no jak ją wybierzesz, ją masz otworzyć, przeczytać jakieś zdanie lub słowo z tej strony, którą otworzyłaś.
No. Po południu, kiedy Julka zeszła na obiad, po cichu wyskoczyła z klatki i znalazła w otwartej szafce stertę jej innych rysunków.
Dobrze.
<laughs>
Polecamy. Podnieś Tofika i pocałuj go w pyszczek.
Nie ma go przecież!
6, 7, całuj.
7.
Dobra.
Zaliczamy czy nie?
No dobra, niech będzie. Połączenie i...
Gdzie mam dzwonić?
Zadzwoń na losowy numer i jeśli ktoś odbierze, powiedz mu: Krzysztof, przyszły po mnie! Szybko. Raz, dwa, trzy, na głośno mówiący, cztery.
Połączenie z wybranym numerem nie może być zrealizowane z tego telefonu. Wybrałeś niepoprawny numer. Wybrałeś niepoprawny numer.
Niepoprawny numer!
Ej! Dostałam SMS-a. Nie możesz wykonywać połączeń, ale przesłaliśmy do wybranego numeru informację o trybie kontaktu. Aha, no fajnie, no ogólnie.
Tak bywa.
Smakowała?
Przepraszam.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku i zapraszamy do lajkowania
Nie, przegramy. Komentowania.
i
Subskrybowania.
żegnam Was ja, Baya
Martyna.
Jana.
oraz Tofik, ale Tofik nie umie mówić.
Topisz? Śpi sobie.
Nie, nie śpi.
Dobra, no to na razie.